Siema, siema, siemano, witam was serdecznie z samego rana. Nadaję o kryptowalutach i nie tylko. Co dzisiaj słychać w ogóle w świecie kryptowalut? ApeCoin poszedł 50%, w ciągu jednego dnia 12%, nowy shitcoin, tak? Uwaga, uwaga na shitcoiny, tego wam mówię, ale w to się nie bawię. I jedziemy dalej, co się dzieje w ogóle w pierwszych top 15 kryptowalut? W jednym dniu widać bardzo pozytywne wzrosty. Wychodzimy z tej kryptowalutowej zimy. Czekamy na w ogóle zakończenie wojny, tak? W ciągu jednego dnia poszło od 5 do 8% Polkadot w górę. W ciągu tygodnia Cardano 35, Hex 32, Ethereum i Bitcoin około 15%, tak? W ciągu miesiąca także dobre wzrosty. Chociaż może to być zmylne, ponieważ w ciągu 3 miesięcy jeszcze mogą być straty, tak? Do 30%. I jedziemy, i jedziemy. Jak już mówiłem, codzienne wiadomości, subskrybujcie jak chcecie. Nadaję z angielskiego na polski. Mieszkam poza Polską 25 lat, może to widzę od innej strony. Pozdrawiam was. I jedziemy, jedziemy. I dzisiaj sobie zaczniemy od takiego powiedzenia. Buy the rumor, sell the news. Co to znaczy? I takie to powiedzenie, które mi się przydaje bardzo często, tak? To znaczy tak o, że jak słyszycie jakieś wiadomości o czym, że coś się stanie. Na przykład teraz mówimy, wychodzi Ethereum 2.0 i słyszymy tam takie, wiecie, plotę, tak? To w ogóle znaczy kup plotkę, a sprzedaj wiadomości, tak? Sorry, tego nie przetłumaczyłem. I przypuśćmy, Ethereum 2.0 wchodzi teraz, tak? Ten update. I słyszymy już plotki, że tam wchodzi, tak? Już tam był test, tak? To teraz kupujemy tą plotkę, tak? Czyli kupujemy Ethereum. Później jak te 2.0 wejdzie w ten sam dzień albo w następny dzień, sprzedajemy część, tak? I tutaj właśnie te powiedzenie o tym mówi, że jak coś tylko słychać, to kupuj. Jak później to już wejdzie w życie, to sprzedawaj, tak? I z takim czymś w ogóle zaczynamy, kurde, dzień. I jedziemy, i jedziemy. Tutaj wiadomo, że Rosja chce akceptować bitcoina za olej i gaz, tak? Bo mają sankcje, są w ogóle głęboko w sankcjach pogrążeni, tak? I teraz chcą w ogóle jakiegoś wyjścia, żeby zarobić kasę z innymi właśnie krajami, tak? Płatność taka jest troszeczkę ten, to chcą w ogóle nawet do takiego, kurde, stopnia się podejść, że nawet bitcoin tam będą, kurde, akceptowali. No masakra jak cholera, no. Ale co zrobisz? Patrzcie, dzisiaj taki koleś, kurde, brzęknął ten prime minister, że oni jednak chcą, żeby legalizacja kryptowalut była w Rosji, tak? No kurde, no wiadomo, że chcecie, no bo są sankcje i to wszystko, ale tu jest podejrzane, tak? Bo teraz mogą właśnie kraje trzecie, na przykład nawet z Europy czy gdzieś, kupować olej i gaz, czy Niemcy mogą kupić, płacić kryptowalutami i to będzie takie pod stolikiem, tak? Nikt tego nie będzie widział, tak? I tutaj jest właśnie podejrzane to wszystko, tak? Że oni to wszystko tak legalizują.
I idziemy dalej. Teraz widać, patrzcie, że nawet Dubaj, tak, tam w Arabii, tak, też chce regulować kryptowaluty. Wiadomo, że Dubaj to też może chodzić o ropę naftową, tak? Tu też jest strasznie podejrzane i to idzie też poważnie i to się rozwija, patrzcie, bo teraz tutaj Dubaj chce nawet płacić w Arabii wypłatę kryptowalutami, tak? To też tutaj to poważnie wszystko wchodzi w życie, tak? W tym właśnie kraju. Patrzcie, nawet tutaj Dubaj, kawiarnia też akceptuje kryptowaluty jako zapłatę za jakieś, nie wiem, kawę czy coś, tak? To takie to jest małe newsy, ale widać tam, że to wchodzi, tak? Tutaj widać Wielka Brytania chce regulacji kryptowalut. Oni są nastawieni do kryptowalut nieprzyjaźnie, tak? Ponieważ się boją o tego funta, tak? Wyszli z tego Brexit, takie tam rzeczy i chcą po prostu sami sobie tam, kurde, sami sobie rzepkę skrobać, tak? <laughs> Jak można powiedzieć, tak? I dlatego tutaj się boją i negatywnie. Teraz ciekawe jest to, jak oni zareagują, jak z tą Ukrainą, tak? Te kryptowaluty były pomocne i stały się walutą wojny, tak? Zobaczymy, jak teraz Wielka Brytania zareaguje teraz na te właśnie, kurde, nowe takie rzeczy, tak? I zobaczymy. Za parę dni widać, że za parę tygodni, tak, to właśnie wyjdzie i będziemy wiedzieli, o co właśnie chodzi, tak? I jedziemy dalej. Tutaj złodzieje, kurde, w Indiach ludzie, kurde, rząd okrada tych ludzi, daje im 30%, kurde, podatku za kryptowaluty, tak? I to wchodzi 1 kwietnia. I tu uwaga, uwaga inwestorzy. Dogecoin i Shiba Inu. Tam jest najbardziej ulubiona kryptowaluta w Indiach. I tam inne shitcoiny. Też wierzę nawet, że ten ApeCoin też może być teraz taki ten. On takie waluty właśnie lubią ci ludzie, tak? Takie potencjalne wzrost, kurde, duży potencjalny wzrost takiej kryptowaluty i ryzykowne, tak? I tutaj właśnie może się stać to, że przed pierwszym tego właśnie kwietnia mogą te kryptowaluty się pozbyć się niektórzy, ponieważ ten wysoki tax wchodzi, inne prawo się zmienia, tak? Mogą te kryptowaluty albo sprzedać ich połowę, albo coś, tak? I tutaj patrzcie, już widać w ogóle rezultaty, tak? Shiba Inu, Dogecoin Killer stracił 55 tysięcy ludzi w 10 dni już, tak? I to jest też w sumie troszeczkę wina tych Indii. Jedziemy dalej. Tutaj jest napisane, czy Shiba Inu będzie istniała tak za 4 lata, tak? Taka to ciekawostka, tak? I tutaj gość <laughs> napisał, że Shiba Inu jednak nie będzie istniała, ponieważ nie ma podstaw. To tylko taki jest meme coin, tak? No teraz słyszałem ostatnio, że Shiba Inu swój metaverse chce zrobić. Tak jak zrobi swój metaverse, to już nie będzie meme coin, to już będzie bardziej przydatna, tak? To tutaj może to nie będzie prawda, tak? I jedziemy dalej. Patrzcie, LG Electronics chce w ogóle swój zrobić blockchain i kryptowaluty, tak? To jest w ogóle firma LG, to wiadomo, co to jest, tak? Z Korei, tak?
Z północnej Korei, nie tej południowej, nie tam, gdzie ten psychopata jest, tylko <laughs> druga Korea, tak? I tam w ogóle jest kryptowaluty i inwestycje w ogóle w market, w akcje i w obligacje jest bardzo popularne. Od dziecka to już masz wklepane w głowę, tak? Ci ludzie są bardzo, a tak samo jak i Japończycy, tak? Jak to tam wchodzi, to do kryptowaluty będą miały lepszy popyt, tak? Tutaj ten właśnie się rozwija ta firma w tym kierunku i bardzo dobrze. Później będzie zapłata za jakiś tam sprzęt, tak? Tutaj patrzcie, izraelski bank akceptuje Bitcoina i Ethereum, tak? I tutaj już widać nawet tutaj banki zaczynają akceptować kryptowaluty w tym roku całą gębą, tak można powiedzieć, tak? Żargonowo. Ale tutaj patrz, Izrael, tak? A może czemu ten bank akceptuje Bitcoina? Bo wiecie, że się zrobił właśnie przez Ukrainę Bitcoin walutą wojny, tak? Oni tam mają problem w tym Izraelu, cały czas militarny. To też tutaj może im się lampka zaświeciła, że tutaj może akceptować Bitcoin, że w przyszłości mogą coś tam kupić sobie broń Bitcoinem albo ropę naftową, albo ktoś może ich wspierać, tak? Pod stolikiem, tak, żeby nikt niby nie będzie widział, tak? Tutaj wielkie newsy dla Axie Infinity, tak? Axie Infinity powiedział, że urośnie ponad 50%. Wchodzi taki kurde Origin, tak? To w ogóle ma ulepszyć to w ogóle grę. Kompletnie, tak? To już nie będę się o tym rozczulał. I tutaj ma tą grę ulepszyć i tutaj wchodzi takie kurde nowe taki launch, taki update, tak? Bardzo ważny update i teraz Axie Infinity może pójść po tym update'cie dużo właśnie w górę, tak? Dużo w górę, tak? Jedziemy dalej. Bardzo duże wiadomości dla Avalanche, dla AVAX, tak? Trzy dobre wiadomości dla AVAX w jednym dniu. AVAX jest fundacja, tak? Która zbiera 100 milionów dolców na Web3, tak? Bardzo obiecujące. Tutaj jest taka jazda, że w ogóle w Kanadzie taki sławna taka muzyczka chce robić książkę dla dzieci w metaversie, tak? Na właśnie Avalanche'u, kurde, blockchainie, tak? To też jest bardzo obiecujące, bo to jest dzieci i ten, i takie właśnie coś, może też to być nowy nurt, tak? I tutaj jest też dobre są wiadomości, wchodzi nowy update Subnet, tak? To będzie właśnie ulepszy blockchain AVAX i transakcje będą tańsze, wszystko stanieje, tak? I tu jest właśnie bardzo też obiecujące wiadomości dla AVAX i to może być tak samo jak i z Luna czy z Cardano, tak? Że wiadomości są, a później te właśnie ta kryptowaluta wystrzeli tam jakieś 10-20% wyżej, tak? To tu jest bardzo obiecujące właśnie szybki zarobek pieniędzy, tak? Ja nie jestem ekspertem tam finansowym, tylko to jest moja taka opinia, tak? To już się stało paręnaście razy i to jest tak akuratywne na może 80%, tak? Czasem oczywiście, że się tak nie stanie, bo są też inne czynniki, tak? Ale tutaj jest bardzo obiecujący właśnie wzrost w ciągu następnego miesiąca. AVAX Avalanche. I tyle powiem, i tyle cholera powiem. <laughs> Okej, życzę wam wszystkiego najlepszego. Na razie dzięki za słuchanie i oglądanie. Pozdrawiam was serdecznie, diamentowe ręce, nie panikujmy, trzymajmy i zbierajmy plony, tak? Na długoterminówkę. Na razie pozdrawiam was.